Hello, my dear students! Witam serdecznie, drodzy uczniowie klasy piątej. Kolejny temat przed nami, a w sumie kontynuacja tematu z ostatniej lekcji. So today's lesson will be today's topic Revision Unit 8, but grammar. Dzisiaj zajmiemy się gramatyką z rozdziału 8. Było już słownictwo, teraz gramatyka. Strona niezmienna 118, so please open your books on page 118. Otwieramy na stronie 118. And now, let's start with exercise 4. Zaczynamy od zadania czwartego. In this exercise we have to complete the dialogue with the correct form of be going to. Czyli tutaj uzupełniamy ten dialog poprawną formą czasownika going to. Teraz, jak pamiętacie, mieliśmy ten going to wyrażał nam przyszłość, tak, prawdopodobieństwo. No i stosowali te be going to się absolutnie nie zmienia, tak, tylko odmieniamy czasownik to be przed going to, no i później jest czasownik w bezokoliczniku. Więc tak naprawdę bardzo proste, mam nadzieję, dla Was. Jedyne, co jest tutaj trudniejszego, to ta odmiana to be, no i gdzie co wsadzić w zdaniu, tak? W jakim zdaniu. Ok. Więc zaczynamy od zadania czwartego. Zapisujecie sobie 5 przykładów od 2 do 6, tak? I będziemy działać. Więc tutaj stopujecie film, próbujecie uzupełnić, tak? Z going to, chociaż może Wam jeden zrobię, tak? Jeden zrobimy razem i za chwilę będziecie uzupełniać resztę. Więc tak, mamy pytanie, what are you going to do in the summer, Elena? Czyli co zamierzasz robić latem, Elena? No i Elena mówi, mamy I oraz go, nie? I teraz tak, trzeba użyć I, trzeba odmienić to be, dorzucić going to i go zostaje niezmienione, czyli I am going to go to the beach with my family, czyli ja zamierzam wybrać się na plażę z moją rodziną, tak? I tak trzeba zrobić kolejne. No dobra, tu stopujemy, próbujemy zrobić. Alright. Mam nadzieję, że wykonaliście. So let's check it. Sprawdźmy. So we, mamy osobę we, dorzucamy to be w odpowiedniej formie, going to oraz swim zostaje niezmienione, czyli we are going to swim in the sea. Next one. Tutaj mamy not, więc tu będzie przeczenie, ok? I am not going to do any schoolwork. Ok? What about Amy? I tutaj mamy pytanie, więc to be wchodzi na pierwsze miejsce. Is she going to come with you? No, she isn't. Amy is going to visit America with her family. Ok? I zobaczcie, że wszędzie mamy to samo tak naprawdę, ten sam schemat, nie? O który Wam tłumaczyłem, że mamy osobę, odmianę to be, going to i czasownik w bezokoliczniku, nie? Osoba to Amy, is to odmiana to be, going to zostaje niezmienione i visit, czyli czasownik w bezokoliczniku, nie? Ok, mam nadzieję, że to jest proste, nie będzie Wam sprawiało problemu, ponieważ jest to no, jedno z najprostszych wyrażeń gramatycznych.
W języku angielskim. Ok. No i tutaj mamy zadanie piąte, bo w tym rozdziale, moi drodzy, układaliśmy też pytania różnego rodzaju w różnych czasach i z różnymi czasownikami. I tutaj właśnie będziemy próbować ułożyć pytania. To było najtrudniejsze chyba, co było w tym rozdziale. Zapisujemy sobie zadanie drugie, zadanie piąte. So please write down exercise 5. Ok. No i tutaj będziemy układać pytania z rozsypane, które tutaj mamy. Ok. Zrobimy drugie razem, resztę zrobicie już samodzielnie i później sprawdzimy. Więc jeżeli patrzymy najpierw w takim typie zadania, patrzymy, czy jest jakiś pytajnik konkretny. Jeżeli nie ma, no to zaczynamy od czy, nie? Jest jakiś pytajnik konkretny? Tutaj? No nie ma, więc możemy zacząć od pytajnika od czy, czyli od where, nie? Were, do tego dorzucamy osobę, czyli were you, czy ty, no i teraz czasownik, late, were you late for school today? Znak zapytania. Czyli czy spóźniłeś się dzisiaj do szkoły? Pytanie z czasownikiem to be w formie przeszłej. Ok. Kolejne trzecie to pytanie z have, nie? Have got. No dobra, tutaj już robicie sami. Stopujemy film, próbujemy wykonać. Ok. Patrzymy, czy jest pytajnik. Nie ma, więc zaczynamy od have. Więc jedziemy have, do tego osoba you. Kolejna część czasownika have, czyli have you got, tak? Ponieważ to jest have got, to jest cały czasownik. I dalej czasownik new trainers. Ok, have you got new trainers? Czy masz nowe buty? Tak? Czy masz nowe buty? Ok. Czwarte jest z czasownikiem can. No to zaczynamy. Can, osoba you, czasownik play i reszta zdania the piano, znak zapytania. Czy potrafisz grać na pianinie? Dobra, kolejne pytanie jest w czasie present simple. Jeżeli nie ma pytajnika, w czasie present simple zaczynamy od do albo does. Co mamy? Mamy do, czyli do, do tego dorzucamy osobę, you, czasownik, all, znaczy jeszcze przysłówek częstotliwości, czyli zawsze always. Teraz czasownik do, your homework, znak zapytania. Czy zawsze robisz pracę domową? Do you always do your homework? I ostatnie pytanie będzie w czasie past simple. Mamy pytajnik? Nie mamy, więc zaczynamy od czy. Czy w czasie past simple to did. Dorzucamy osobę, did you. Dorzucamy czasownik watch TV last night, czyli czy wczoraj wieczorem oglądałeś telewizję? Proste? Proste, it's very easy. Tylko trzeba znać zasady tworzenia, nie? Ok. Dobrze, zapiszcie sobie oczywiście. I ostatnie zadanie z książki na dzisiaj, czyli zadanie nie szóste, nie siódme, a zadanie ósme. Ok? Proszę uzupełnić dialog tymi słówkami, które tutaj mamy, tak żeby się wszystko zgadzało. Ok? So please do exercise 8. Please write down exercise 8. Zapisujemy ósme, zapisujemy te punkty brakujące. Uzupełniamy sami. Macie podane słówka, które trzeba wykorzystać.
Ok, stopujemy. Alright. I sprawdzamy. Hi Amy, are you busy next Friday? I've got tickets for the new James Bond film. Would you like to come? Cool, I'd love to come. What time does it start, right? At 7:30, it's at the ABC Cinema. Great. Where shall we meet? Let's meet in the cinema at 7 o'clock. See you then. Okay. To były poprawne odpowiedzi. Mam nadzieję, że mieliście stuprocentową rację i ogarnęliście wszystkie odpowiedzi. Alright. I na tym, moi drodzy, kończymy część z gramatyką. Waszym zadaniem będzie wykonać część gramatyczną w ćwiczeniach, ok? Więc otwieramy jeszcze raz. Macie, mam nadzieję, dwa zadania już zrobione na stronie 74, z tego co pamiętam, tak. Pierwsze i drugie powinniście mieć zrobione. Teraz dorzucamy sobie trzecie, czwarte i piąte. Tak, te trzy zadania. W zadaniu trzecim robimy to samo, co my dzisiaj w zadaniu czwartym, tak? Czyli uzupełniamy, używając going to. W zadaniu czwartym piszemy jedno słowo w każdą lukę, żeby rozpocząć pytanie. I w zadaniu piątym uzupełniamy dialog brakującymi słowami. Wszystko robiliśmy dzisiaj, tak? Do poćwiczenia przez Was także samodzielnie. Ok, thank you very much for today. See you next time. Goodbye.